Postanowienia noworoczne 4. Nowy rok, nowa ja. Hej kochani! Każdy z nas zna to powiedzenie. Nowy rok, nowa ja. Dziś znalazłam dla siebie kilka produktów, które pomogą przekuć ten slogan w czyn. Spójrzcie sami, może któryś z nich Was zainspiruje. A zaczynamy od urządzenie do mikrodermabrazji BEAUTIFLY B-Derma plus B-Pure. To tylko brzmi skomplikowanie, a działanie urządzenia jest tak proste jak efektywne. Otóż usuwa ono zrogowaciały naskórek z twarzy, jednocześnie wykonując masaż próżniowo ujędrniający. Efekt? Gładka, jędrna skóra pozbawiona wągrów czy zaskórników. Doskonałe uzupełnienie domowego salonu piękności, podobnie jak depilator Philips Lumea Prestige IPL BRI 956. Dzięki depilatorowi laserowemu dbanie o piękno będzie czystą przyjemnością. Specjalna lampa osłabia mieszki włosowe, dzięki czemu włosy wypadają, a dzięki regularnemu stosowaniu nie odrastają. 3 zabiegi wystarczają, by pozbyć się 92% włosków, a czas potrzebny na zabieg jest ekstremalnie krótki. Gładkie łydki w 8,5 minuty? Żaden problem. Ale pójdźmy o krok dalej. Zestaw do paznokci SUNONE For Me plus zestaw startowy. Całość składa się z wydajnej lampy, która bez problemu pozwala utwardzać wszelkiego rodzaju paznokcie. Żelowe, hybrydowe oraz wszelkie inne materiały światłoutwardzalne. Dodatkowo rozmiar lampy sprawia, że nie ma potrzeby oddzielnie utwardzać kciuka. Jej żywotność wynosi do 50 tysięcy godzin, co przekłada się na około 3 miliony zabiegów. A dodatkowo otrzymujemy wypasiony zestaw startowy. Doskonałym uzupełnieniem będzie jeszcze jeden produkt, który mam w zanadrzu. Zestaw do paznokci Remington Pro Man 3000. Ten zestaw pomoże wykonać zabiegi takie jak manicure czy pedicure w domowym zaciszu. Składa się z 12 elementów, które w połączeniu z antypoślizgowym uchwytem oraz diodą LED pozwalają na precyzyjne kształtowanie paznokci, piłowanie oraz polerowanie. Koniecznie zajrzyjcie do opisu filmu, gdzie znajdziecie wszystkie przedstawione dziś produkty w ofercie sklepu Media Expert, by w nowym roku być piękną od stóp do głów. Powodzenia z postanowieniami noworocznymi!